Jak zapewne pamiętacie, drugi temat majowego odcinka był poświęcony biblijnej apologetyce. Mówiłem, że Roman wybierze się do Warszawy na konferencję apologetyczną, która miała miejsce 24 maja i kto byłby chętny dołączyć, tego zapraszamy. Tak ostatecznie Roman z dwoma osobami wybrali się do naszej stolicy. Przyjechali w piątek, zakwaterowali się i postanowili rozpocząć szabat od wizyty w wspólnocie chrześcijańskiej na Puławskiej, gdzie zawsze. Oczywiście, kiedy są one dostępne. Oglądało się transmisję w internecie z piątkowego powitania szabatu, słuchano nauczań, a na Facebooku Wartościowe Życie dzieli się linkiem do tych transmisji. Gdyż, będąc szczerym mało, naprawdę prawie w ogóle nie ma transmisji szabatów z wspólnot mesjańskich. A jeśli są takie, o których wiemy, to możemy policzyć je na palcach jednej ręki. Tak tragicznie wygląda statystyka. A wiemy, że są ludzie, którzy odkryli biblijność szabatu jako chrześcijanie, a nie ludzie przechodzący na judaizm, jak się mówi w kręgach szeroko rozumianego chrześcijaństwa. Zatem nasza grupka przyjechała kilkaset kilometrów, by ich odwiedzić. Dwie osoby z Górnego Śląska, czyli z Chorzowa, i jedna z Dolnego Śląska, czyli z okolic Bolesławca. Jak powiedzieliśmy im, że ich oglądamy oraz chcieliśmy do nich przyjechać, naprawdę było im miło, co widać i słychać na fragmencie transmisji z tamtego wieczora.
Bardzo się cieszę, że możemy być tutaj razem i witam też naszych gości aż z Chorzowa. Bardzo się cieszymy, że jesteście z nami. Jest to dla nas niezmiernie miłe, kiedy przyszliście i powiedzieliście, że oglądamy, jesteśmy z wami co tydzień i chcieliśmy być na żywo. No jest to dla nas niezwykle cenne. I dzisiaj jest ten dzień właśnie, kiedy też możemy się wspólnie radować, możemy się wspólnie cieszyć, rozpoczynać szabat od zapalenia świec, od modlitwy, od wielbienia naszego Boga. I chcemy też życzyć innym tego pokoju, błogosławieństwa na ten dzień, aby ten cały przyszły tydzień też mógł być spokojnym tygodniem, pomimo tego wszystkiego, co się dzieje na świecie.
W sobotni poranek Roman z osobami towarzyszącymi wybrali się do zboru ewangelicznych chrześcijan na Zagórnej 10 i tam zaproszeni goście mieli swój czas na wykłady. Pierwszy głos zabrał Harrison L. Hayes, czwarty, któremu Roman zadał pytanie.
One more question.
Jedno jeszcze pytanie.
Yes.
Ewolucjoniści, oni po prostu jak patrzą na kolumnę tą geologiczną, uważają, że to się rozwijało przez miliony, tam miliardy lat, prawda?
Evolutionists, when they look at the geological column, they think that it was evolving during millions of years.
Yes, billions of years. I'm going to say billions.
Miliardy lat.
Yeah.
Ale my jako tutaj osoby wierzące przyjmujemy, że to było przez tysiące lat. Tak?
But we as believers think that it took just thousands of years.
Jakby pan odpowiedział właśnie na to, jak te kolumny powstały?
Can you say a few words how those layers in the geological column came into existence?
Yes, and I don't think it took thousands of years.
Nie sądzę, że to zajęło tysiące lat.
It just took God speaking and it came into existence.
To wymagało tylko Bożego stwierdzenia i tak się stało.
But very early in the book of Genesis,
Ale na samym początku Księgi Rodzaju,
in chapters 6 through 9,
w rozdziałach od 6 do 9,
God introduces the idea of a worldwide catastrophic flood.
Bóg wprowadza historię katastroficznego potopu, który pokrył całą ziemię.
And the evolutionist, as well as the creationist,
I zarówno ewolucjoniści, jak i kreacjoniści
can recognize that the fossil record
mogą zdać sobie sprawę, że zapis kopalny
is preserved by a cataclysmic event sometime in history.
został zachowany poprzez jakieś katastroficzne wydarzenie w przeszłości.
Or in other words, when the flood occurred,
Innymi słowy, gdy potop miał miejsce,
the deposits of all that plant life
te depozyty wszystkiego życia roślinnego
in one place compressed very rapidly under great pressure
w niektórych miejscach były szybko poddane działaniu wysokiego ciśnienia
produced the fossils that we see right now.
i to doprowadziło do tych skamieniałości, które teraz widzimy.
And so I think there's agreement between the creationist and the evolutionist
I myślę, że jest zgoda pomiędzy kreacjonistami i ewolucjonistami,
that a cataclysmic event had to occur in order to preserve the fossil record.
że musiało mieć miejsce jakieś wydarzenie katastroficzne, żeby zachować, żeby martwe zwierzęta uległy skamienieleniu.
But the evolutionist would have to say
Ale ewolucjoniści muszą powiedzieć,
that these cataclysmic events kept occurring at every billion years or so.
że takie katastroficzne wydarzenia musiały się powtarzać co jakiś długi okres czasu.
And that doesn't make sense when the fossil record
I to nie ma sensu, gdyż zapis kopalny,
contains fossils from what would be different eras in history.
ponieważ w jednej warstwie znajdują się Skamieniałości zwierząt z różnych okresów historii ewolucji.
How did all of these various forms in the fossil record find themselves in one layer that they all would say occurred at the same time?
W jaki sposób te zwierzęta z różnych stadiów ewolucji znalazły się w jednej warstwie?
Yeah, another good question.
Kolejne dobre pytanie.
All right, I think that that's plenty to begin the conference with.
Myślę, że to jest dużo jak na początek konferencji.
Następnie głos zabrał pułkownik Jeffrey N. Williams, który mówił o swoich doświadczeniach pracy w kosmosie, o tym, że Ziemia nie jest płaska, gdzie wielu wierzących w to wierzy, oraz o zgrozo to rozgłasza, ośmieszając nas wierzących, gdzie później traktuje się nas jako ciemnogród.
It's good to be with you today.
Dobrze być tutaj z wami.
This is my first time in Poland,
To mój pierwszy raz w Polsce.
and I've really enjoyed the couple of days that I've been here.
I te kilka dni, które już tutaj jestem, bardzo mi się podobały.
I've been in many places in Western Europe. I lived in Germany for 3 years, many years ago.
Byłem w wielu miejscach w Europie Zachodniej, przez 3 lata mieszkałem w Niemczech.
And I've been to Russia many, many times,
Wiele razy byłem w Rosji.
but first time in Poland.
Ale jest to mój pierwszy raz w Polsce.
So my assignment here, you can see on the board, is considering science and scripture.
Więc moim zadaniem tutaj jest, żeby rozważyć naukę i pismo razem.
And at the end of the last session, there were three questions that came up, one on evolution,
I pod koniec ostatniej sesji były 3 pytania. Jedno dotyczyło stricte ewolucji.
one on dating methods,
Jedno dotyczyło metod datowania.
and one on the relative to the different layers you see in the geological formation.
I jeszcze jedno z nich dotyczyło kwestii warstw, które mamy w Ziemi.
I won't address them in detail, but I want to add one important consideration to Hal's answer.
Zanim przejdę do głębszych rozważań, chciałbym dodać może jeszcze jeden szczegół do tego, co powiedział Hal.
All of the explanations that we hear about those three questions are based on presuppositions that go into the considering the answer.
Wszystkie odpowiedzi czy dyskusja w temacie tych pytań, które słyszeliśmy, umiejscowione są w ramach pewnych założeń wstępnych.
And those presuppositions initially presuppose billions of years.
I te wszystkie założenia wstępne już od razu zakładają miliardy lat.
So when you start with faulty presuppositions, you will get faulty conclusions.
I jeśli zaczynamy od błędnych przesłanek albo błędnych założeń wstępnych, dojdziemy do błędnych wniosków.
Każde z tych wykładów było bardzo ciekawe i budujące, a jeśli chcecie zobaczyć dokładnie, co tam mówiono, zobaczcie playlistę. Kreacjonizm.